Od 7 lat pracuję na aparatach Sony. Nie bez powodu. Uważam, że jest to genialny sprzęt, który jest dla mnie naturalnym wyborem do filmowania ślubów, ale też do bardziej wymagających produkcji, takich jak teledyski muzyczne, spoty reklamowe czy vlogi podróżnicze. Jedyny obszar, który, powiedzmy sobie szczerze, leży w aparatach Sony, to kolory. Choć Canon technologicznie i innowacyjnie jest daleko w tyle w stosunku do Sony, to jednak w kwestii plastyki kolorów wypada o niebo lepiej. Dlatego w mojej głowie pojawiło się pytanie, czy da się w aparacie Sony odwzorować kolory z Canona? Kiedy wpiszesz w wyszukiwarce YouTube hasło kolory z Canona w Sony, to wyświetli Ci się kilkanaście filmów z podanymi gotowymi ustawieniami, które wystarczy wklepać w Picture Profile, by odwzorować kolory Canona. Co jednak najciekawsze, wszystkie te przepisy są inne, a niektóre wręcz są wobec siebie przeciwne. W jednym podbijamy poziom czerni do plus 15, a w innym zbijamy do minus 10. Oznacza to, że nie ma uniwersalnych ustawień, które sprawdzą się idealnie w każdej sytuacji. Oczywiście pewna baza ustawień jest pomocnym punktem wyjściowym, jednak w zależności od warunków oświetleniowych, w jakich nagrywasz, może się na przykład zdarzyć, że mimo powyższych ustawień obraz Sony będzie miał za dużo tinty w porównaniu do Canona. W tym celu zamiast za każdym razem wchodzić w ustawienia Picture Profile i je modyfikować, możesz po prostu wejść w ustawienia balansu bieli i delikatnie podbić magentę, by zmniejszyć poziom tinty w obrazie. Nie wystarczy, że bezmyślnie skopiujesz ustawienia ode mnie czy od innego twórcy. Musisz nauczyć się dostosowywać je do swojej sytuacji. Za chwilę podzielę się ustawieniami, z których ja korzystam na co dzień, by jak najwierniej odtworzyć kolory Canona w Sony, jednak zachęcam Cię, byś samodzielnie z nimi poeksperymentował. Spróbuj nagrać kilka filmów, w których po kolei zmieniasz jedno ustawienie. Najpierw możesz wzmocnić magentę, zobaczyć, jak to wpłynie na obraz. Później możesz zwiększyć poziom szczegółów i zobaczyć, co się stanie. Następnie pobawić się z black level i tak dalej. W ten sposób oswoisz się z ustawieniami Picture Profile i nauczysz się dostrzegać, kiedy Twój obraz przestaje wyglądać naturalnie i będziesz wiedział, które ustawienie zmienić, by to naprawić. Przejdę do sedna, czyli tego, po co tutaj przyszedłeś. Oto moje ustawienia pozwalające uzyskać kolory Canona w aparacie Sony. Na pewno łatwiej uzyskać kolory Canona w aparacie Sony, jeśli korzystasz z nowszych modeli, takich jak A7 III, A7 IV, czy w przypadku aparatów z matrycą APS-C A6400, A6600. Radzą sobie one w kwestii kolorów dużo lepiej niż starsze puszki typu A6300 czy A6000. Aparaty Sony zawsze miały tendencję do nagrywania obrazu, w którym kolory zbyt mocno wpadały w zieleń, w przeciwieństwie do Canona, gdzie kolorystyka przesunięta była bardziej w kierunku magenty.
Generalnie rzecz biorąc, obraz z Canona jest nieco cieplejszy i wygląda bardziej filmowo niż zielonkawe, zimne i wyprane kolory z Sony. Dlatego jednym z najważniejszych ustawień, gdy próbujemy odwzorować kolory Canona, jest zwiększenie poziomu magenty do +3 i zmniejszenie żółtego do -2. Prawda jest taka, że jesteś w stanie zbliżyć się do kolorystyki Canona, ale jedynym sposobem na uzyskanie w 100% takich samych kolorów jest zakup aparatu Canon. Sony i Canon to dwaj różni producenci, którzy mają odrębne technologie, patenty i software w swoich produktach. Jeśli ustawienia, którymi się z Tobą podzieliłem w tym filmie, pomogły Ci poprawić kolorystykę Twoich filmów, to będę wdzięczny, jeśli polubisz ten film, zostawisz komentarz i zasubskrybujesz mój kanał, bym mógł dotrzeć z moimi materiałami do większej liczby widzów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.